Andrzej oszalał.
Siemano, witajcie.
W kolejnym Treneiro Vlog.
Dzisiaj jesteśmy już po wschodzie słońca, który za chwilę zobaczycie, a dzisiejszy odcinek będzie o...
O tym, jak niebanalnie spędzić czas nad polskim morzem, a konkretniej na Mierzei Wiślanej, gdzie do dyspozycji macie plażę, ale też Zalew Wiślany. My już wiemy, że złapaliśmy kilka naprawdę epickich widoczków, więc na pewno będą z tego też foty na naszych Instagramach, także pamiętajcie śledzić treneiro kropka andrzej, treneiro kropka zuzia, to są nasze Insta. I tak właśnie, drodzy Treneiro Team, zaczyna się Golden Hour.
Now you stand and stare at something that doesn't move. Push as hard as you can, don't stand in the way. Already
Co tam było napisane?
Dupa.
To wschód słońca mamy zaliczony, a więc lecimy zobaczyć, co można ciekawego robić w Sztutowie.
hard enough for us to do. Let's break, let's break,
I zadanie dla was jest nadal aktualne. <laughs>
Zobaczmy, ile osób, ile osób wstanie chociaż jeden raz na wschód słońca. Tagujcie Sunrise Challenge, jeżeli oznaczycie przy tym Treneiro Vlog, to też fajnie, zobaczymy, że to dzięki nam yy, wstaliście na ten wschód słońca. Naprawdę warto, to jest takie fajne.
let's break, let's break this door before we are through.
Dobra, to challenge wejście do cielaczka.
Andrzej oszalał. Challenge Andrzej oszalał. Tak cię zaatakują, <laughs> zobaczysz. Zemsta cielaków nastąpi.
O, a tamten jest byczkiem. I sika.
A little while
Teraz jesteśmy nad ujściem Wisły Królewieckiej. Wisła Królewiecka to jest taka rzeczka, która płynie przez Sztutowo i wpływa do Zalewu Wiślanego. Taka rzecz, której niestety, jak się okazuje, nie każdy wie, przyjeżdżając na Mierzeję Wiślaną. Kiedyś mój ojciec, który tutaj jest lekarzem, miał taką akcję, że przyszedł do niego pacjent i strasznie marudził na to, że plaża w Krynicy Morskiej jest taka mało piaszczysta, same jakieś szuwary i w ogóle woda mało słona. Jak się okazało, ten pacjent pomylił plażę morską z zalewem. Przez tydzień chodził nad Zalew Wiślany.
before I get someone new. I meanwhile, I'll take my time, I'll take my time with you.
Za mną Andrzej steruje dronem. Ja łapię kleszcze w zaroślach. Takie tam.
No, I don't care, yeah, to be the one, to be the one, no, no, to be the one, to be the one.
A teraz ciekawostka, bo jesteśmy w jednym z najmniejszych miast w Polsce. To jest Krynica Morska, która nie jest wcale tutaj największą miejscowością, ale ma prawa miejskie, dlatego że bardzo, bardzo rośnie jej ludność w lato.
No dobra, półwysep to to nie jest, ale jest jakaś szkoła windsurfingu. Ciekawe, czy już działa. No także szkoła windsurfingu wygląda na to, że się dopiero takluje, bo tam widać dakronowe żagle. Co prawda kierunek nie jest idealny, ponieważ wieje od morza, czyli wieje zza wydmy, więc tutaj ten wiatr jest taki słabszy, ale jak się tam popłynie, to może coś można popływać.
A nie na początek.
Więc jest idealnie, żeby sobie zacząć. Jest to jedyna baza windsurfingowa na Mierzei, a więc Krynica Morska. Przy wyjeździe z Krynicy, jadąc od Sztutowa, skręcamy w prawo. Jeszcze wszystkich drogowskazów nie ma, no ale dobra, to idziemy na wodę. Surf mode. Wiatr wieje od brzegu, więc będę pewnie się potem dłuższy czas kalsował.
Oh, wow.
Andrzej pływa i pływa. Ale chyba jest całkiem spoko. W sumie to też bym popływała. Tylko że nie umiem. Może mnie wreszcie nauczymy? Dajcie komentarz, jeżeli chcecie, żebym nauczyła się pływać na windsurfingu. Może Andrzeja przekonacie, żeby mnie nauczył.
Are you gonna decide to I do it
Koszt wypożyczenia sprzętu całego to pięćdziesiąt złotych, a więc nie jest to super drogie. Także dzięki temu, że popłynąłem sobie na windsurfingu, dotarłem do takiego pięknego miejsca.
for you? Anywhere, take me any place, whenever you think it's true. Whenever, whenever, whenever you think it's true. No, I don't care, yeah, to be the one. No, I don't care, yeah,
Według mnie Mierzeja spokojnie mogłaby być konkurencją dla Półwyspu, ale nikt o tym po prostu nie wie. No i nie ma takiego tłoku jak na Półwyspie, że przepychasz się między kajtami, wszystko, ten tylko jest tak bardzo kameralnie. No dobra, to popływane, więc lecimy szukać kolejnych atrakcji na Mierzei. Trochę popływaliśmy na windsurfingu, więc czas na kolejny sport wodny, jaki można tutaj uprawiać.
to be the one, to be the one,
Misja kajaki. Także mamy już kapoczki.
to be the one, no, no, to be the one.
Siadamy i płyniemy.
Mała Ewa.
Płyń tam. Tam proszę, kapitanie.
No chodź.
Proszę zacumować okręt.
To cumujemy. Popływane.
Popływane i możemy lecieć na koniki.
Iha! Szybki update. To był pierwsza, to była pierwsza część vloga ze Sztutowa. My jesteśmy teraz w Trójmieście i nagrywamy coś specjalnego. Ej, w ogóle wydawało mi się, że, to, że ten samolot to jest większy.
No z wierzchu wygląda na duży, ale szesnaście osób wchodzi.
Jak... Jak... Ten vlog zobaczycie prawdopodobnie na pięćdziesiąt tysięcy subów, więc subskrybujcie, powiedzcie o tym znajomym. A my widzimy się już jutro po południu. Będzie druga część vloga ze Sztutowa, a tutaj Zuzia pozdrawia was, bo pracuje. A właśnie, byłbym zapomniał, jeszcze ważna rzecz. Pan Toster niebawem do nas wraca i będzie update co u pana Tostera, więc oglądajcie. Cześć!
Troszeczkę się denerwuję, chyba bardziej niż ostatnio przed bungee.